Wytypowaliśmy 40 osób związanych z organizacjami Ociepy, stowarzyszeniem, z fundacją, których nazwiska mamy w tym piśmie, ja mam je zakryte tymi żółtymi karteczkami. To jest lista 40 osób. Szokująca informacja jest taka, że już ustaliliśmy, że niektóre z tych osób w ramach pracy w instytucjach państwowych zarabiały po 30 tysięcy złotych miesięcznie. Chcę się dowiedzieć od Ociepy i pytam o to te instytucje, czy elementem tego układu kupowania, tej politycznej prostytucji, kupowania poselskich głosów poparcia i tego kręgu, czyli no, mandaty poselskie, następnie dotacje, kupowanie głosów, wpływy, dotacje, mandaty, ten zamknięty krąg, obieg zamknięty, czy w ramach tego układu właśnie Polska Agencja Inwestycji i Handlu, do której kierujemy to oto pismo, była elementem tego dealu z PiS-em. Bo Ociepa po tym, kiedy Gowin oczywiście opuścił rząd i się skonfliktował z Kaczyńskim, został lojalny i z jakiegoś powodu tą lojalność trzymał do końca. Dlatego aż 40 osób żeśmy zdiagnozowali, które z nim związane były zainstalowane w różnych instytucjach państwowych, w tym spółkach Skarbu Państwa i instytucjach. Szczególnie interesuje nas Polska Agencja Inwestycji i Handlu. I co tam żeśmy znaleźli? No przecież prezesem PAIH był na przykład Krzysztof Drynda i Paweł Kurtasz. Pan Paweł Kurtasz w latach 2016-2021 był prezesem zarządu Fundacji Collegium Nobilium Opoliense. W latach 2020-2022 był członkiem Komisji Rewizyjnej Stowarzyszenia Ludzi Aktywnych Horyzonty, a w okresie od stycznia 2023 do lutego 2023 prezesem Polskiej Agencji Handlu i Inwestycji. Członek Komitetu Poparcia Marcina Ociepy w wyborach do Sejmu z 2023 roku. Niech Ociepa ujawni, czy ci ludzie mu się potem spłacali, czy wpłacali na kampanię wyborczą Marcina Ociepy, czy to właśnie te gigantyczne zarobki, te przepływy fundowały tą spektakularną kampanię billboardową, o której mówiliśmy, która wtedy nas bulwersowała i była szokiem, bo normalnie posła czy senatora nie stać na taką spektakularną kampanię, bo ona w swoich kosztach przekracza w swojej wartości to, co przez całą kadencję taki poseł czy senator jest w stanie zarobić. To jest moim zdaniem skandal.